Nie za bardzo wiem, od czego zacząć, choć specjalnie przeczytałem kilkadziesiąt takich historii. Z tego, co się zorientowałem w temacie. W mojej sytuacji nawet najbujniejsze, wygładzone kłamstwo nie zapewni mi tego, co sama szorstka prawda. Daruję sobie wmawianie wam, że to wszystko prawda. Daruję sobie też wszystkie ozdobniki, jakie mogłyby zasugerować wam, że kłamię. To, co przeczytacie, jest zapisem moich własnych słów, nagranych specjalnie po to, by je spisać. Starałem się ująć to wszystko tak, byście czytając dotrwali do końca tego tekstu. Zależy mi na tym. A czemu? Bo gdy skończycie czytać, staniemy się sobie bliżsi niż jacykolwiek inni ludzie na świecie. Mam czterdzieści pięć lat, ale geneza tego wszystkiego ukrywa się w czeluściach przeszłości. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, gdy miałem siedem wiosen, P R L trzymał się jeszcze całkiem nieźle. Ludzie dopiero dojrzewali do buntu przeciwko władzy, ale nas to nie obchodziło. Ja i moi koledzy z podwórka byliśmy zgraną paczką. Trzy piaskownice, metalowa huśtawka, wyasfaltowany placyk służący nam za boisko i obowiązkowy trzepak. To wszystko wystarczyło nam w zupełności. To było nasze królestwo, w którym byliśmy rycerzami, miasto, którego broniliśmy jako milicjanci i preria, po której galopowaliśmy jak postać z Bonanzy. Tak jak dziś i tak wtedy, co jakiś czas panowały bziki na różnego rodzaju zabawki i gadżety. Wtedy jeszcze często importowane przez krewnych z N R D lub po prostu z Peweksu. Raz były to klocki, inny razem resoraki. Jeszcze niedawno dzieci podobnie wariowały na punkcie kapsli z chipsów, pistoletów na plastikowe kulki czy naklejek z piłkarzami. Owego pamiętnego lata tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego ojciec Marka Kowalesiuka przywiózł z kontraktu duży worek szklanych kulek. Marek nauczył się od niego gry w kulki i tak przygotowany wyszedł do nas na podwórko. Wymienił lwią część swojego prezentu za resoraki, naklejki, finkę i dwie puszki po perfumach. I tylko ja zostałem bez kulek. Wtedy w naszym domu był trudny okres. Mój wujek brał udział w protestach grudnia siedemdziesiątego, przez co ojciec i matka systematycznie pozbawiani byli premii. Dopiero wychodziliśmy na prostą, przez co nie miałem wielu rzeczy na wymianę. Tak naprawdę, jak teraz o tym myślę, nie miałem niczego, co mogłoby wtedy zainteresować moich kolegów. Pamiętam, z jaką wściekłością przyjąłem ich odmowę podzielenia się ze mną kulkami. Krzyczałem na nich, wypominałem te wszystkie razy, gdy ja się z nimi dzieliłem.
Odwoływałem się do ich lojalności i współczucia. Nic nie pomagało i niepyszny wróciłem do domu parę minut po wyjściu młodego Kowalesiuka. Wiecie, wtedy byłem pewien, że gdybym miał kulkę na rozdanie i zbijacza, ograłbym ich wszystkich. Po prostu wiedziałem, że mając dwie szklane kulki, w ciągu jednego dnia zdobędę je wszystkie. Niemal słyszałem ich prośby o podzielenie się skarbem, którego do niedawna sami mi bronili. To było to samo uczucie, które pojawia się zawsze, gdy człowiek ma świadomość, że wielka okazja przechodzi mu koło nosa. Parszywa sprawa, wiecie o tym, prawda? Każdy choć raz w życiu odczuł coś takiego. Tamtego dnia, teraz pamiętam, że to był siedemnastego czerwca. Przez dwie godziny siedziałem obrażony na cały świat we wspólnym pokoju. Moim i mojej pięcioletniej wtedy siostry Marty. Mruczałem tylko pod nosem, że jeszcze mnie popamiętają. I co jakiś czas rzucałem nienawistne spojrzenia na okno wychodzące na podwórko. Mogłem sobie na to pozwolić, bo rodzice wyszli z Martą do parku na spacer. Miesiąc wcześniej z wielkimi oporami dali mi moje pierwsze w życiu własne klucze i mogłem wracać do domu, kiedy tylko chciałem. Gdy tak złorzeczyłem i wyzłośliwiałem się w pustym mieszkaniu, w oko wpadła mi lalka siostry, Dorotka. Ta sama, którą dostała od naszego dziadka dwa lata wcześniej. Pamiętam, że mówił wtedy, że kupił ją od chyba ostatniego cygańskiego taboru. P R L odebrał im prawo do tułaczki i zmusił do wegetacji w najgorszych poniemieckich ruderach. Ci cyganie, u których dziadek robił zakupy, mieli być ostatnimi wolnymi, wtedy gdy dawał jej lalkę. Widziałem go po raz ostatni. Dziś wiem, że umarł na zawał tydzień później. Lalka była szmaciana, ubrana w sukienkę z zasłony, ale głowę miała porcelanową, z osadzonymi w jakiś dziwny sposób oczami, będącymi wyraźnie osobną całością. Z jednego oka zaczynała złuszczać się farba. To właśnie ten drobiazg zwrócił wtedy moją uwagę. Przysięgam, że do dziś dnia nie wiem, jak to było zrobione, że dwie szklane kulki, pomalowane tylko na biało, z dorysowaną tęczówką i źrenicą, trzymały się w środku porcelanowego, zbyt luźnego oczodołu. Po prostu tam były. Sam nie wiem. Z bezrozumnej chęci wyładowania się, czy z dziecięcej ciekawości, podważyłem jej oczy nożem do masła z kuchni. Wiecie, takim tępym nożykiem, który zawsze leży w zasięgu rąk dziecka, bo przecież nie da się nim zrobić sobie żadnej krzywdy. Operacja przebiegła czysto i szybko, a złuszczająca się jeszcze bardziej, zapewne pod wpływem moich operacji z nożem farba, odsłoniła dla mnie cudowną prawdę. Oto oboje oczu Dorotki okazały się szklanymi, czerwonymi kulkami. Możecie sobie wyobrazić szczęście siedmioletniego podlotka, gdy trafiła mu się taka gratka.
Resztę dnia spędziłem na dworze, ogrywając z kulek moich, wtedy już byłych, jak się okazało, kolegów. Ani przez myśl mi nie przeszło, że mogłem zrobić coś złego. Dopiero w domu, gdy usłyszałem płacz siostry, zrozumiałem, że popsułem jej ukochaną zabawkę. Mała nie potrafiła się pogodzić z faktem, że ktoś zrobił bubu lali i darła się w niebogłosy. Rzecz jasna, nie przyznałem się do zniszczenia zabawki. Nie chciałem oberwać ojcowskim pasem. Rodzice założyli, że lalka spadła z łóżka i to wstrząs odebrał jej oczy, a ślepy los pchnął je pod jakiś mebel. Mi się upiekło, a Marta przestała płakać dopiero po dwudziestej drugiej. Tej samej nocy umarła. To ja rano znalazłem jej ciało, rozciągnięte wzdłuż progu naszego pokoju. Wiecie, że dzieci mogą umrzeć, prawda? Niemowlaki potrafią zadławić się własnym językiem. Trochę starsze dzieci umierają czasem od zbyt gwałtownego rozcięcia zębów, a moja siostra umarła od uderzenia w głowę. Tak powiedział lekarz, który rano pojawił się w naszym domu. Pamiętam, że dziwił się jeszcze, bo urazy, jakich doznała Marta, wskazywało na to, że upadła głową w dół, jakby ktoś podniósł ją za nóżkę i po prostu upuścił. No ale wiadomo, z dziećmi nigdy nic nie wiadomo. Mała chciała zapewne sięgnąć po coś, stanęła na krawędzi łóżka i upadła, skręcając sobie kark. Wszystko musiało odbyć się w ciszy, bo ani ja, ani rodzice się nie obudziliśmy. Chociaż głos płaczącego dziecka w blokach niesie się czasami przez dwie, trzy klatki i po kilka pięter. Jeszcze tego samego dnia, gdy już zabrali jej ciało, mój ojciec wyniósł na śmietnik wszystkie jej rzeczy i zabawki, nie wyłączając łóżka, z którego upadek ją zabił. Tata był prostym robotnikiem, tak radził sobie ze stratą. Udawał, że ten, kogo stracił, nigdy nie istniał, a mama się na to godziła. Ten los nie ominął i bezokiej Dorotki. Została spakowana w karton z ubraniami i kilkoma innymi szmaciankami i przygotowana do wyniesienia. Gdy nikt nie patrzył, do tego samego kartonu wrzuciłem kulki, które wyrwałem z jej oczodołów. Nie wiem, czemu to zrobiłem. Być może to był mój sposób na pożegnanie, a może chciałem tym gestem przeprosić małą. Naprawdę dziś nie umiem powiedzieć, o co mi wtedy chodziło. Tego samego dnia patrzyłem, jak śmieciarka wywiozła wszystkie pamiątki po Martusi. Dorotka wróciła rok później. Gdy wracałem do domu ze szkoły, leżała pod drzwiami naszej klatki schodowej. Tak po prostu leżała sobie twarzą w dół. Bałem się jej. Była niemym wspomnieniem śmierci mojej siostry, ale jakoś się przemogłem i podniosłem ją. Oboje oczu, choć już nie pomalowanych żadną farbą, miała na swoich miejscach. Tak jak poprzednio między oczodołami a szkłem je tworzącym była spora szpara i nie mam bladego pojęcia, jak one trzymały się w środku.
Pamiętam, że chciałem ich dotknąć, sprawdzić, czy poczuję pod palcami zimne szkło, czy może raczej ciepło żywej istoty. Zaszokowany własnymi myślami upuściłem ją. Zastanawiałem się wtedy, czy takie pomysły, że lalka może żyć, były efektem ciągłych kłótni rodziców i tego, że mama płakała nocami. Byłem jednak za młody, by roztrząsać takie sprawy. Kopnąłem Dorotkę jak najdalej od drzwi i wbiegłem do domu, marząc o tym, by o niej zapomnieć. Nad ranem znalazłem mamę. Nadal mieszkałem w pokoju, który wcześniej zajmowaliśmy z siostrą, choć rodzice przenieśli się do tego bliżej drzwi wejściowych i mojego łóżka. Chyba chcieli mieć mnie na oku. Tak jak za jej życia, co wieczór drzwi na klamkę zamykał ojciec osobiście. Tak jak kiedyś co rano sam otwierałem sobie drzwi, żeby biec obudzić rodziców. Wtedy tamtego dnia nie pobiegłem. Drogę do pokoju rodziców, do którego mogłem dostać się tylko idąc przed pokojem, w stronę drzwi wejściowych, zajmowały białe jak śnieg zwłoki kobiety, która osiem lat wcześniej mnie urodziła. Jej zwłoki i olbrzymia, jak dobrze pamiętam, kałuża krwi w kształcie nerki. Nie umiem dziś powiedzieć, czy to ten widok odebrał mi zdolność ruchu, czy raczej była to para szklanych czerwonych kulek patrzących na mnie z porcelanowej twarzy lalki, opartej o ścianę przy drzwiach do pokoju rodziców, w taki sposób, że wyglądała, jakby siedziała. Stałem tam i gapiłem się w te cholerne kulki. I myślałem tylko o jednym, żeby ojciec nie obudził się tego dnia sam. Nie chciałem, by zobaczył Dorotkę. W końcu przełamałem blokadę, która odcięła mój umysł od ciała. Przeskoczyłem w węższym miejscu nad kałużą krwi. Chwyciłem lalkę za blond włosy i niewiele myśląc wparowałem do kuchni. Było lato, okno było otwarte, a tuż za nim było wejście do wsypu na śmieci, w którym wynoszono pełne kubły. Wiecznie był tam bajzel i nikt nie zdziwiłby się, gdyby pojawiło się tam jeszcze więcej klamotów. Dlatego nie namyślałem się wiele. Cisnąłem upiorną, ale zaskakującą, czystą jak na rok nieobecności w domu szmaciankę i słuchałem, jak gruchnęła na kartony trzy piętra niżej. Dopiero potem pobiegłem obudzić ojca. Milicja i pogotowie stwierdzili jednogłośnie. Samobójstwo z powodu utraty córki. Wbrew temu, co się teraz mówi, w P R L też żyli ludzie. W ciągu jednego dnia ojciec dostał pozwolenie na przeprowadzkę i transport na drugi koniec kraju, do swojego brata, a mojego wujka. Wyprowadziliśmy się z czterema walizkami ubrań i ledwo nigdy nie wróciliśmy po nasze meble czy resztę rzeczy. Ojciec wolał udawać, że tamtego życia nigdy nie było. Ja miałem tylko nadzieję, że Dorotka została w tamtym mieszkaniu. Płonne były te moje nadzieje. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, wracając ze szkoły z Anią, znów ją zobaczyłem. Leżała na ulicy obok kartonowych pudeł, udających na tamtej ulicy kosze na śmieci. Tuż obok jej gałgankowej nóżki leżał gołąb z odgryzioną głową.
Dziś myślę, że krew tego ptaka nie chciała jej dotknąć. Zupełnie jakby wszystko, co związane z życiem, odrzucało samą możliwość kontaktu z tym cholerstwem. Podobnie reagują ludzie, widząc kaleki z widocznymi ułomnościami. Ze świecą w ręku szukać kogoś, kto ośmieli się dotknąć kikuta, nawet przez ubranie. To takie nienaturalne, pomyśli każdy, kto znajdzie się w tak paskudnej sytuacji. Zresztą nieważne. To nie zmienia prostego faktu, że ona tam leżała. Leżała na cholernym chodniku, na drugim końcu kraju, gdzie nie miała prawa być, bo przecież została w mieście, w którym pochowaliśmy mamę i Martę. Jak więc to było możliwe? To nie było możliwe, ale działo się na moich oczach. Ania, wtedy moja sympatia, pierwsza i zapewne ostatnia, nie mogła nie zauważyć, że zmartwiałem na środku chodnika. Z tego, co mi potem mówiła, bo mój mózg zignorował najwyraźniej jej słowa, zażartowała wtedy, czy aby nie wdepnąłem w psią kupę. Dobry Boże, jak ja chciałbym, żeby to właśnie tak było, żeby te cholerne czerwone kulki nie patrzyły na mnie i żeby to wszystko było tylko moim chorym wymysłem. Niestety było inaczej. Potem w jej domu wyjaśniłem jej wszystko. Opowiedziałem o tym, jak umarła moja matka i siostra. Przyznałem się też, jej pierwszej, że to ja zepsułem Dorotkę. Nie powiedziałem jej tylko jednego, że naprawdę wierzę, że ta lalka mnie prześladuje. Nie powiedziałem jej tego, ale i tak się domyśliła. Dała mi wtedy całusa, takiego słodkiego, koleżeńskiego całusa w policzek, jaki dziewczyny dają kujonom, którzy wyznają im cichcem miłość. Widywałem takie sceny, bo mieszkaliśmy wtedy bardzo blisko podstawówki imienia Jana Krasickiego. Powiedziała, że to we mnie właśnie się kocha. To, że zawsze będę dzieckiem. To był pierwszy i jedyny raz, gdy wyznała mi miłość. Zrobiła to, jak mi się wydaje, żeby podnieść mnie na duchu, żebym nie czuł się tak parszywie. Tak o tym myślałem, gdy wychodziłem z jej bramy i szedłem w stronę swojego bloku. Mieszkałem niecałe trzydzieści metrów dalej, w innym wielkopłytowcu. Następnego dnia Dorotka leżała pod schodami prowadzącymi do klatki, w której mieszkała Ania. Widziałem ją. Słońce odbijało się od szkła zastępującego jej oczy. Widziałem ją, ale nic nie zrobiłem. Nie chciałem nic robić. Zbyt paraliżował mnie strach i wstyd, bo tylko to trwało we mnie, gdy patrzyłem na tą przeklętą porcelanową głowę z blond kłakami. Następnego dnia Ania już nie żyła. Samobójstwo, skok z okna. Tak po prostu, jakby to była codzienność. Milicja rzecz jasna mnie przesłuchała, ale chyba nie wpadli na to, by powiązać trzy tajemnicze zgony z moją osobą, zwłaszcza że w normalnych okolicznościach nic by ich nie łączyło. Wiecie, widziałem jej ciało, widziałem je, bo je znalazłem. Znów.
Wstałem wcześniej tuż przed świtem, bo chciałem sprawdzić co u Ani, upewnić się, że moje tchórzostwo niczego nie spieprzyło. Leżała tuż pod swoim własnym oknem, choć dzieliło ją od niego dziewięć pięter. Wkoło głowy miała aureolę z krwi i coś szarego, co z trudem zidentyfikowałem jako mózg. Musiały wypłynąć przez uszy i nos, bo nadal widać było zasychające stróżki. Wszystkie szwy jej luźnej różowej piżamy pękły, a dookoła jej sylwetki powstał obrys z wyciekłej jakąś tajemniczą drogą krwi. Potem, gdy ją zabierali, słyszałem komentarz jednego sanitariuszy. Brzmiał obrzydliwie, ale i w jakiś sposób perwersyjnie zabawnie. Trochę jak żelka. Nic twardego w środku chyba nie zostało. Nieomal zaśmiałem się wtedy. Gdy następnego dnia lalka pojawiła się pod moją bramą, spanikowałem. Spakowałem wszystkie swoje oszczędności i trochę ubrań. Jeszcze tego samego dnia wsiadłem w pociąg, nie wiedząc nawet gdzie jedzie. Chciałem po prostu uciec jak najdalej od tego koszmaru o czerwonych oczach. Ojciec nie szukał mnie. Chyba zastosował swoją metodę radzenia sobie z żalem po stracie. Zaczął udawać, że nie istniałem. Trzy lata temu słyszałem, że zmarł. Wybaczcie, że odpuszczę sobie opisywanie wszystkich moich przeżyć na przestrzeni lat. Jest tego za wiele, a ja nie mam już za dużo czasu, ledwo do zmroku. Skrócę więc najbardziej jak potrafię, tak by nie pozbawić tej historii sensu. Przez kolejne lata przeprowadziłem szereg, można powiedzieć, eksperymentów. O tym jednak potem. Moja, jak nazywają to ludzie mnie znający, obsesja na punkcie zabawek pozwoliła mi zgromadzić całkiem pokaźną wiedzę na ich temat. Dzięki temu dostałem moją pierwszą pracę przy linii produkcyjnej klocków drewnianych, a potem było coraz lepiej. Stałem się specem od pomysłów na kolejne modele i formy zabawek dla małych ludzi, jak mawiał nasz dyrektor w już wolnej Polsce. Moja renoma pozwalała mi na wiele, przede wszystkim na ukrycie faktu, że nie mam żadnego konkretnego wykształcenia. Pozwala mi to też na przebieranie w ofertach pracy i kolejne przeprowadzki. Udało mi się ustalić, że o ile nie jest tuż obok mnie, o ile nie widzę jej pod moim domem, Dorotka przemieszcza się średnio trzydzieści metrów na dzień. Tyle przynajmniej wynika z moich wyliczeń, ale ja nigdy nie byłem dobry z rachunków. Wiem też, że zabija tylko w nocy. Pierwszą osobę, jaką znajdzie w mieszkaniu, w którym akurat mieszkam. Ten fakt jest niezaprzeczalny, sprawdziłem to na dziesięciu z górką bezdomnych, których śmierć kupowała mi dzień potrzebny na spakowanie najważniejszych rzeczy i przeprowadzkę. Wiecie, przez te wszystkie lata stałem się tyloma osobami. Poważanym specjalistą od projektowania zabawek, zaszczutym uciekinierem zaprawionym sprzątaczem ciał. I wszystko to przez jeden błąd, jedną lalkę. Zabawne? Tak, mnie to też nie bawi.
Wracając jednak do sprawy Dorotki. Nie ograniczyłem się tylko do sprawdzania prędkości jej przemieszczania i sposobu jej działania. To byłoby głupstwo z mojej strony. Trochę tak, jakbym badał temperaturę pożaru szalejącego dookoła mnie i nie myślał nawet nad szukaniem drogi ucieczki. Przede wszystkim starałem się dotrzeć do informacji o tym, kto to draństwo stworzył i po co. Jedyne, co osiągnąłem, to wiadomość, że tego typu porcelanowe głowy były produkowane w Austro-Węgrach w ostatnich latach istnienia tego państwa. Były częściami zabawek produkowanych ręcznie dla bogaczy i szlachty. Zapewne przodkowie Cyganów, u których Dorotkę kupił mój dziadek, wygrzebali głowę lalki w jakimś śmietniku, bowiem cała reszta lalki była produkcji czysto ludowej. Jak to określił mój znajomy z Muzeum Zabawek i Zabawy w Kielcach. W praktyce znaczyło to tyle, że ktoś do gotowej głowy dorobił ciało z gałganów i ubrał w sukienkę, także swojej produkcji. Co ważne dla mnie, oczy też musiały być produkcji chałupniczej, bo w oryginalnej głowie osadzone były nie szklane, a drewniane, wykonywane na wymiar i malowane gałki. Drugą rzeczą, jakiej dowiedziałem się o moim przekleństwie, był fakt, że ścigał i zabijał każdego, komu o nim powiedziałem. Działa przy tym identycznie jak w moim przypadku. Najpierw idzie do tego kogoś z określoną prędkością. Pojawia się pewnego dnia pod drzwiami bramy, w której ten ktoś mieszka, a w nocy zabija pierwszą osobę, jaką znajdzie w tym mieszkaniu. Jeśli nie trafi za pierwszym razem, będzie zabijać do chwili, aż znajdzie tego, po kogo przyszła i ruszy znów po mnie, lub kolejną ofiarę znającą prawdę. W każdym razie na tego, kto będzie bliżej niej w chwili śmierci kolejnej ofiary. Zabija różnie. Czasem jest to wypadek, czasem wygląda na samobójstwo. Dwa razy policja znalazła ślady walki i uznała, że ma do czynienia z morderstwem. Nie pozwala też wyjechać z kraju. Próbowałem wielokrotnie. Samochody psują się i są kradzione. W samolotach, do których usiłuję wsiąść, ogłaszane są alarmy bombowe. Mój paszport jest cofany lub uznawany za fałszywkę. Nie próbowałem jeszcze tylko podróży statkiem, ale to bardziej z powodu podświadomej, raczej pewności, że i to zawiedzie. Teraz dowiecie się najważniejszego. Tego, co chcę wam powiedzieć od początku tego wywodu. Od wczoraj wiem, że zabija również tych, którzy dowiedzą się o niej przez internet. Jednak tu nie działa, sam nie wiem czemu. Prawo wyboru kolejnej ofiary. Jak nazwałem fakt, że rusza na każdą kolejną ofiarę z chwilą zabicia poprzedniej. Gdy dowiadujesz się o niej z sieci, tak jak teraz, w jakiś niewytłumaczalny sposób idzie wprost na ciebie. Ciebie i każdego innego, kto wie o niej z sieci naraz. Tak, owszem, zrobiłem ci to. Zrobiłem to wam wszystkim, którzy dobrnęliście do tego zdania. Dziś jest na końcu ulicy Bocznej we Wrocławiu.
Pamiętajcie, że porusza się zawsze w linii prostej i ze stałą prędkością. Widzicie? Mówiłem. Teraz jesteśmy sobie bliżsi niż jacykolwiek inni ludzie na świecie. Poluje na nas. Niedługo się ściemni, a to mój ostatni dzień w tym mieszkaniu. Dziś widziałem ją pod drzwiami klatki schodowej, a nie udało mi się znaleźć żadnego bezdomnego, chętnego na nocleg przy moich drzwiach. Powodzenia i życzcie mi tego samego. Teraz jedziemy na tym samym wózku. Cieszę się, że jesteście ze mną. Miło mieć towarzystwo.